Dobrze zaczęliśmy ten mecz. Kontrolowaliśmy przebieg wydarzeń na boisku. Pod bramką gości robiło się coraz, coraz, coraz goręcej i po dwudziestu kilku minutach prowadziliśmy dwa do zera. Wydawało się, że jest to wynik, który nas uskrzydli, który nas porwie do gry jeszcze bardziej ofensywnej, jeszcze bardziej e, mm, będziemy potrafili drużynę Polonii przycisnąć. Natomiast no niestety błąd w defensywie, jedna z akcji Polonii e, przyniosła bramkę i to był moment, który wprowadził bardzo dużo nerwowości w nasze poczynania i to największy minus dzisiejszego meczu z mojej perspektywy, że ta bramka zupełnie wybiła nas z rytmu. Co zrobić? No po prostu grać spokojniej w tych fragmentach, bo przewaga jest po naszej stronie umiejętności i po prostu i, i, i kwestia tylko spokojnego wykończenia pewnych sytuacji, wytrzymania tej presji w polu karnym. Natomiast no, to jest ludzki czynnik. Niestety Wisła jest taką drużyną, która, która no, można powiedzieć, że stosunkowo łatwo się denerwuje w takich sytuacjach. Może jest to spowodowane tym, że, że nie wiem, no, kilku jest młodych zawodników, takich jak Patryk Małecki czy, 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 czy Piotrek Ćwielong, którzy no, w pewnych momentach mm, trochę tego spokoju, tej rutyny takiej w polu karnym im brakuje. Dzisiaj też Andraż Kirm miał też fajną sytuację, gdyby zachował więcej zimnej krwi, zamknął bardzo dobrze akcję, natomiast nie zdecydował się na strzał w odpowiednim momencie. Pewnie trzecia bramka by wprowadziła w nasze poczynania coś takiego, jak przypomnijcie sobie Państwo mecz z Cracovią, gdzie po, po drugiej, trzeciej bramce nagle drużyna złapała taki rytm, że przeciwnik nie istniał. No nam dzisiaj zabrakło właśnie tego, tego elementu, który by przeważył tą szalę na, na korzyść tego, żeby ta presja z nas zeszła i żeby zawodnicy grali e, tak, jak potrafią. Jakość gry, choć nie jest najwyższa, nie oszukujmy się, nie zagraliśmy wielkiego meczu, to jednak nie chcę tutaj strasznie dramatyzować. Myślę, że na poprawę stylu gry Wisły przyjdzie czas, jak dojdą do nas Rafał Boguski i Łukasz Garguła. Na razie strasznie się cieszę z tego, że mamy taki bilans po ośmiu meczach. Drużyna Polonii dzisiaj nie była łatwym przeciwnikiem, była to drużyna, która po ostatnich niepowodzeniach na pewno można powiedzieć, że grała z nożem na gardle i, i takie mecze z reguły, z reguły no, są trudne dla przeciwników. I dzisiaj tak dla nas było, bo do końca musieliśmy kontrolować, żeby nie stracić bramki. Była sytuacja, w której Mariusz Pawełek zachował się doskonale.
Tomek zagrał dobry mecz, yy, zrobił to, co do niego należało, to podanie otwierające drogę do bramki przy asysta praktycznie przy, przy bramce Patryka Małeckiego, to było właśnie to, czego od Tomka oczekiwałem. Natomiast yy, zmiana była podyktowana tym, że Polonia miała trzech zawodników w strefie środkowej. W linii pomocy grało trzech zawodników, od nas to była tylko dwójka. Był Tomek i, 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 i Sobol i widać było, że Tomek trochę opada z sił, trochę niebezpiecznie się zaczęło robić w tej środkowej strefie, dlatego postanowiłem e, zdjąć Tomka e, i przesunąć na tą pozycję Juniora Diaza. Ale to, to nie jedyny, nie jedyny aspekt tego, tej sprawy. Chciałem też wzmocnić skrzydło, a, a, a wiedziałem, że po prostu Junior może zagrać na dwóch pozycjach, dlatego, dlatego, dlatego wiedziałem, że Piotrek Ćwielong wchodząc na, na lewą bądź na prawą stronę na pewno wniesie dużo ożywienia i, i myślę, że Piotrek dał dobrą zmianę. No czekam na tę pierwszą bramkę Andraża. Mam nadzieję, że się doczekam. No. Dzisiaj yy, Andraż miał, można powiedzieć, dwie sytuacje. W obydwu to były złe, złe wybory. Dzisiaj miał Andraż złe wybory. Trzeba przyznać, że, że mógł się lepiej w tych sytuacjach zachować. Ten zawodnik ma pewien kredyt zaufania, natomiast no, nie będzie ten kredyt, że tak powiem, ciągnął się w nieskończoność. Myślę, że Paweł sobie przede wszystkim udowodnił, że nie jest tak źle z jego formą. Strzelił bramkę, miał kilka niezłych akcji i mam nadzieję, że we Wrocławiu również zrobi progres.